Pierwsza ryba zawodów, właściwie spotkania towarzyskiego, organizowanego przez mojego brata. dziesięć kilo sto? sto. dziesięć sto. Piękny, pełnołuski, prosto z Dębiny.
Stawy dębińskie, słuchajcie, pierwsza ryba zawodów, tak jak tato już wspomniał, spod samego drzewa na sztywno, senior był w sumie zdziwiony.
Zdezorientowany.
Tak, ale pierwsza rybka, yy, mamy tutaj jakby, liczy się łączna ilość ryb, więc stanowisko nie jest może pod tą jakby kategorię, ale będziemy walczyć, na pewno będziemy łowić raczej te większe niż te mniejsze, bo to jest takie stanowisko, gdzie w zeszłym roku na przykład chłopaki złowili y, dużo dużych ryb, ale najważniejsze, że nie zjedziemy bez ryby.
Na pewno nie zjedziemy bez ryb.
To jest chyba największy plus.
Chcieliśmy złowić po jednej. Jedna już jest, teraz jeszcze junior i będzie ok. Piękny dębiński karp.
Także ze stawów też się da.
Tak. Strzelaj fotę. Długie. Nie, nie, spoko, nie?
Rybna jest trochę za blisko.
No jeden dzień.
Ale branie było przepiękne. Słuchajcie, jesteśmy po pierwszej nocy. Pierwsza noc jak zwykle na takich zawodach, a przede wszystkim na takich yy, tego typu zawodach, czyli bardziej o pietruszkę, o to, żeby się spotkać, bo w tym całym roku tych wyjazdów zagranicznych i wyjazdów zaplanowanych po Polsce każdy jest jakoś rozproszony i się nie ma czasu po prostu nawet spotkać na kawę, bo taka jest prawda. Także raz w roku chociaż, a w tym roku nawet dwa, bo najpierw taty brat y, zorganizował rozpoczęcie sezonu, teraz jesteśmy w połowie tego sezonu, jest końcówka lipca, dzisiaj jest chyba pierwszy sierpień. Jesteśmy na Stawach Dębina. Kiedyś jeździliśmy, jeździliśmy tutaj regularnie na Cypryniadę organizowaną przez Andrzeja. Yy, teraz już jej nie ma, ale taty brat jakby przejął tą taką organizację tych ludzi, którzy przyjeżdżali na tę Cypryniadę tutaj z Pomorza głównie. Chociaż z, z Wielkopolski też jest parę ekip. Yy, po pierwszej nocy wczoraj widzieliście tego karpia, który wziął jako pierwszy w ogóle na całym, na całych zawodach.
Potem mega zmasowana yy, aktywność kaczek. Kaczki nam robiły taki rozpiździel w tych wędkach, że już w sumie to się poddaliśmy na jakiś czas, żeby dać im po prostu się wyszaleć. Do wieczora nie, nie pojawiło się nic więcej prócz tych kaczek. W nocy na taty wędce tej samej, co złowił karpia, znowu pojechał karp. Co tam masz na włosie korkowego?
Tam jest korkowy number one, karp był niewielki, no niestety
Myślę, że taki był... Dużo mu by nie brakło do tych pięciu kilo, bo od pięciu kilo karpia ważymy, ale był po prostu za mały. Wypuściliśmy go z podbieraka.
za mały. Potem był najazd leszczy,
Potem senior wyjął leszcza, potem dwa, dwie wędki były takie właśnie leszczowe pod tytułem, że pociągnięcia takie, wiecie, no na tych stawach jest, łowi się bardzo blisko, myślę, że z trzydzieści metrów od brzegu.
także wszystko jest wyczuwalne, ale
Wszystko jest wyczuwalne, a, a nie łowimy na centryki, łowimy na boczny klips i zawsze jest ten ruch taki, wiecie, na tym bocznym klipsie, że jak leszcz chociaż szarpnie, to zawsze pip, pip, pip. Są takie akcje.
no. No i rano znowu kaczki,
Znowu kaczki. Teraz mamy taki sposób, że mamy dwa bochenki chleba, jak wywozimy, to, to żeby ich nie kusić, żeby nie płynęły do modelu, to rzucamy parę, parę, parę kromek chleba, chociaż wiemy, że chleb to nie jest dobre rozwiązanie dla, dla, dla ptaków, no ale nie, nie widzę tutaj innego rozwiązania, żeby nam nie muciły tych zestawów.
ale nie ma innego wyjścia.
Jesteśmy przy kawie, jeszcze, jeszcze całe zawody raczej śpią, bo trochę powalczyli w nocy. Co, ja przywiozłem dwie wędki, senior pewnie za chwilę też jedną przewiezie na świeżo. No i co, i dalej akcja z tymi kaczkami. Później, e, <laughs> no, nurkują.
<laughs> Właśnie się spławiła.
Później pewnie coś tam się dowiemy, jak tam inna część jakby zbior stawów, no bo my jesteśmy na dębowym, czyli na czysto teoretycznie tym, który ma mniej karpi, chociaż one są przepływowe, ale te karpie sobie wybierają bardziej ten staw od, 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 znaczy od, no Borusa.
Stawów Borusa.
Nie wiem dlaczego, czy tam jest po prostu więcej zaczepów i nie wiem, nie wiem dlaczego, ale tu są większe łowione, pomimo tego, że tu wcale nie jest głębiej, ale, ale, ale no tu te większe ryby sobie wybierały miejsce.
Tu zazwyczaj były większe łowione, ale w mniejszej ilości. No.
My jesteśmy idealnie na przepływie tych dwóch stawów, więc teoretycznie jest bardzo dobre stanowisko. W zeszłym roku chłopaki, ale wtedy była inna formuła, była pięć największych ryb.
Inna formuła.
Wygrali z tego stanowiska, łowiąc nawet karpie dziewiętnaście kilogramów, więc jak na tą wodę to jest gigant. Mam nadzieję, że komuś się uda takiego karpia złowić, bo podobno są dwa. Jest jeden pełnołuski, jeden golec. No i co?
Póki wędki w wodzie, to jest szansa.
Jest walka, szansa.
Na pewno zrobimy wszystko, żeby dobrać się do któregoś z nich. A czy to się uda?
Tak, później, później wam też pewnie pokażemy, jaką tutaj taktykę podjęliśmy pod takie właśnie stawowe łowienie, żeby wam też pokazać może, yy, jak warto do tego podejść, bo jest to specyficzne łowienie, nie, da, nie, nie, nie ma tutaj takich efektów łowiąc normalnie, czyli znaczy karpia zawsze da się złowić, na wszystko dosłownie, nawet na dwudziestkę czwórkę tonącą pojedynczą na takim stawie, ale są tu takie specyficzne podejścia, które jakby dają większe ilości tych brań.
<laughs> Dlatego ja uważam, że wyjazd raz na jakiś czas na takie stawy typu Dębina albo jakieś inne To naprawdę też jest taka fajna szkoła, żeby się nauczyć różnych specyficznych warunków, żeby się odnaleźć o, w późniejszym karpiowaniu w, w każdej sy- sytuacji.
Przenieść to, przenieść, przenieść to łowienie na takie, na takie...
Tak. Zobacz, Seba, jeździmy po Europie, po różnych wodach, po Polsce, po różnych wodach, ale jest ten sentyment do tych stawów Dębina zawsze taki jest, nie?
Jest, jest, no jest na pewno.
Że tu jest takie łowienie parkowe. Y, y, ja dodam ze swojej strony, że jeszcze ładne dziewczyny biegają tutaj po parku sobie trenując, także można zawiesić oko. Także fajny jest specyficzny klimat.
Ja wam jeszcze tylko dodam tak na szybko, żeby już nie przedłużać. Ja jestem teraz czysto po powrocie z Czech, z łowiska Delus. Byłem tam z Januszem. Jak będziecie oglądać ten film u Janusza na kanale, <clears throat> to na pewno będziecie słyszeć, jak mówię tam, że w większości przypadków yy, jakiś metr różnicy lub dwadzieścia centymetrów głębokości różnicy nie ma znaczenia. To tutaj jest to bardzo często kluczowe, bo jest to wszystko tutaj zminimalizowane i trzeba po prostu czasami o ten metr, o ten metr się przesunąć bliżej drzewa, dalej drzewa, bliżej jakiegoś rowku.
Trafić na ich ścieżkę.
Ja tutaj łowię przy wpływie i wczoraj wywiozłem pierwszy raz na zero przecinek dziewięć. Nie podobało mi się to. Dosłownie metr w prawo było jeden przecinek cztery metra i to już mi się mega podobało, bo to było to zejście tam, gdzie chciałem trafić, ale nie trafiłem za pierwszym razem. Dlatego tutaj nawet metr ma znaczenie, a przede wszystkim tutaj ta głębokość też jest, jest znacząca.
Tak, te zatopione drzewa, to wszystko to ma, to ma zna- kolosalne znaczenie, żeby trafić.
Tutaj, bo w większości miejsc to nie ma żadnego znaczenia, na jakichś takich mega...
Tak. Na przykład na Delus, czy y, wywieziesz pięć metrów w tą, czy w tą.
No wiesz, tam te głębokości też szybko spadają.
Znaczy, jak jesteś blisko krawędzi, to tak, ale jak jesteś już na tym wypłaszczeniu, to nie ma znaczenia.
Tak, tak, no to raczej nie ma, one raczej jak chcą jeść, to szukają.
No.
A tutaj to jest takie, wiecie, te karpie są mega zmęczone, pod dużą presją.
No.
Nie przedłużając, pijemy kawkę i czekamy na jakieś branie dzienne.
No. Obyśmy mieli co wstawiać w nas następnych wejściach. Siema wszystkim, mamy kolejną rybkę.
dziesięć, dwieście dwadzieścia pięć.
Chcę nadmienić, że mieliśmy z dwie godziny temu taką spinkę z siedem osiem kilo karpia. No niestety tak bywa.
dwa zero pięćdziesiąt.
Tak by były już trzy do wagi, a tak niestety są tylko dwie.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
osiem sto siedemdziesiąt pięć, czyli osiem sto.
osiem sto. Komisyjnie ważona.
Także słuchajcie, no co, spod drzewka wyszedł, akurat senior poszedł do bufetu po, po wy, do wy, wykorzystanie y, bonu na jedzenie, no i na ojca wędkę wytargany osiem sto. Jak na te stawy to jest super rybka. Zawsze to lepiej niż poniżej piątki. Staramy się złowić coś więcej. No staw na razie się nie, nie odkrywa za bardzo, bo mamy tu cztery, cztery ekipy i nie łowią za dużo. Ten drugi staw znacznie lepszy, ale może się rozwinie. I po raz kolejny korkowy piętnastka. Dobra, ładniusi.
No.
Także syn szczęśliwy, ja najedzony, bo zjadłem pyszną zapiekankę. Koledzy ze stanowiska numer... Nie wiem, jaki to jest tam, Bartek.
Bartek? Nie wiem, szóstka chyba.
Po, szóstka? Poczęstowali mnie piwkiem, także hua, żyć nie umierać. Do wody. No.
Poszalał. Trochę poszalał. Jest okej.
Tymczasem. No są rzeczywiście długie. Ja to zawsze kłócę. Może kiedyś się dorobię krótko. Mamy kolejną rybkę naszej dębińskiej przygody. dziesięć kilo z groszem. Nasza czwarta ryba chyba? Czwarta ryba. Jest coraz lepiej, myślę, że będzie jeszcze lepiej. Nie są może jakieś duże, ale jak na stawy Dębina są całkiem spoko wielkościowo ryby. Czekamy na większe. No, siema wszystkim. Jak widzieliście, jesteśmy po kolejnej rybie i następny wieczór zbliża się przed nami. Ja uwielbiam generalnie wieczory. Zobaczcie, łowimy pod tym nawisem. A dzisiaj na noc rzucimy tutaj na, na wodę dwa kije, bo było bardzo dużo spławów w ciągu dnia i może to przynieść kolejne branie. Także ciekawie zapowiada się ten wieczór i ta noc.
Myślę, że może być ciekawie, ale z karpiami to nigdy nic nie wiadomo. Ale ten nawisy pięknie. Ach, te magiczne wieczory. Tak sobie myślałem w głowie, ile tu już lat jeżdżę i chcąc nie chcąc, wyszło, że mniej więcej koło trzydziestu lat. Masakra. Jak ten czas leci. Co tu tutaj jeszcze dodać? Syn poszedł pożegnać tam przyjaciół, czyli poszedł na parking. Dziewczyny były u nas w odwiedzinach. Przyniosły jagodzianki. Było super, cudownie. Porozmawialiśmy, pośmialiśmy. Temu służą właśnie takie spotkania, żeby się integrować troszeczkę. Oczywiście wszystko w ramach rozsądku. Rodziny przyjadą odwiedzić, bo mamy tu przyjaciół niedaleko. Także fajnie, fajnie. Zupełnie inne łowienie jak na co dzień. Bo słuchajcie, tutaj pociągi jeżdżą. Słychać yy, myśliwce F szesnaście, <laughs> masakra. Centrum Poznania. No i takie piękne ryby. I następna przygoda. Myślę, że no co, taka odskocznia od normalnego łowienia karpi. Taka parkowa odskocznia. Tutaj sąsiedzi przed chwilką wyciągnęli dwie piękne, fajne ryby. trzynaście sześćset i chyba trzynaście pięćset. To jak na takie stawy, powiem wam szczerze, ładne ryby. Ładne ryby się tu uchowały. Wiadomo, nie mają tu łatwo, nie? No ale takie są stawy Dębina od lat. Podejdę i pokażę wam te zwisy, na których mamy najwięcej brań. Bo to pięknie wygląda, kurde, tak zajarany jestem zawsze, jak mam takie miejscówki. Jest wieczór, jest taki, no tak naprawdę mega. Wszyscy wywożą, wszyscy starają się, żeby ta nocka była dla nich udana. My też staramy się. Słuchajcie, obracam kamerę i pokazuję wam te zwisy. O, to jest coś takiego. O. I tu jeden zestaw mamy w tych krzaczorach, a drugi na wyjściu z tych krzaczorów. I obydwa jeżdżą na przemian. I tu mamy taki mostek. I tu jest druga część. Tu już jest staw Borusa. Myślę, że będę miał dla was dobre informacje jutro rano. Przynajmniej tak bym chciał, żeby tak było. No, żyć nie umierać, karpiowanie jest naprawdę fajne. Tam Koledzy wywożą, właśnie widzę, po tym braniu karpia. No, a my się szykujemy do nocki. Nie przedłużam. Do zobaczenia rano. Oby slingi były w wodzie. Tymczasem. No i mamy. Parę karpi w nocy było. Były trzy brania. Tak jak wam mówiłem, że nocka może być dobra. No i była. Był jeden leszcz, trzy karpie, jeden niedowagi. Ten ma pięć trzysta, także się załapał. I następnego mamy dużo, dużo większego. Także parę kilo nam wpadło do klasyfikacji. Myślę, że nocka była udana, tak jak wam mówiłem. Tak trzymać. Została jeden dzień, jedna nocka. Jutro wracamy do domu.
Także słuchajcie, większa ryba z nocy, dwanaście dwieście, tak? dwanaście dwieście. Wędka, która postawi-, wędkę, którą zmieniłem z przepływu na taką dosłownie czterdzieści metrów od brzegu. Tak jak w sumie teoretycznie łowią tutaj wszystkie, e, wszyscy emeryci. E, troszeczkę głębsza woda i tak właśnie się śmialiśmy, że jak pojedzie pewnie jest głębszy i to większy. No i pojechał. Także super. Taki już robi większą wagę, takich mniejszych po prostu na takiego jednego trzeba złowić dwa. A na Dębinie czasami to nie jest takie proste, więc dwoma karpiami punktujemy. Trzeci był nie do wagi. Super, super. Te korkowe tutaj działają, chociaż ten był na malutkiego bałwanka, właśnie z tych naszych mniejszych, czyli piętnastka plus dwanaście. No i super.
Piękny. Taki złoty, ciemny złoty.
Czarniutki. Wypuszczamy go.
Ładnie wygląda w kamerze.
Swojej chałupy.
Takie trzy jeszcze i byłoby fajnie, nie?
Byłoby super.
No.
Ale powolutku.
No, a ja ze swojej strony dodam, mamy poranek, przepiękny poranek, będzie słoneczko. Jesteśmy po kawie.
I co? I chciałbym jeszcze dodać, że mniejszy karp srał orzechami tygrysimi, których my nie mamy. Więc gdzieś się nażarł, a do nas przypłynął i nadział się na przypon. A ten większy praktycznie bez, bez futru był. Pomimo tego, że parę godzin w slingu spędził, bo wziął w nocy. Także ciekawe, ciekawe.
Różnie to bywa.
No. Musiał gdzieś być zły przypon. Albo trafił po prostu na nas. Czekamy. Słuchajcie, to nasza nowość. Pelet jedenastka number one. Mocno zalany aminoglugiem. Tutaj jest śmierdzący dosyć muł, więc trzeba się przebić. I tak to wygląda. Cieknące, pachnące, słodziutkie.
Dobra, następna rybka. Ojciec był akurat e, po obiadek. Mama przyszła, także zrobili sobie spacer. No i po raz kolejny, tak jak wczoraj, w tym momencie jak tato tylko poszedł za, za mostek, branie u niego, rybka wyszła pięknie z zaczepów. Fajnie waleczny, typowo dębiński i kolejne jedenaście kilogramów do przodu. Właśnie w tym momencie chyba przebiliśmy taty brata. Dobra, wracasz do domu. Słuchajcie, kolejna piękna ryba, tym razem trafił się prawdziwy stary mieszkaniec Dębiny. Cały dzień się starałem, żeby coś złowić na swoje wędki. I tak jak widzicie, naprawdę staruszek z parku, z parku dębińskiego. No niestety, widzicie jak wygląda, ale myślę, że ząb czasu jego po prostu mocno nadgryzł. No ale kolejne dziesięć kilogramów do wagi, nie będziemy tutaj przedłużać. Ale ryba pojechała ze środka wody, także kolejne branie ze środka wody i znowu większy niż spod brzegów. Dobra. Nie będziemy przedłużać. Chodź, senior, wypuścimy go.
Tak, wypuszczamy go.
Chodź za mną.
Idę za tobą.
Jesteś?
No, już podpływ.
Niby staruszek, niby nie za ładny, ale chęć do życia ma, bo odpłynął jak młody.
Tak, poszedł. No i junior jest szczęśliwy.
Kolejna ryba.
A ja dodam ze swojej strony, odwiedziły nas dziewczyny. Także mamy wspaniałe towarzystwo. I jeszcze powiem dla tych ludzi, którzy to oglądają, naszych znajomych, odwiedziło nas dzisiaj wielu wspaniałych karpiarzy i wspaniałe ich kobiety i w ogóle dzieci. Było fantastycznie. Także była integracja, wszyscy sobie porozmawiali o wszystkim mega. Czekamy, ostatnia noc przed nami. Czekamy na jeszcze jakby pieczątkę Tej zasiadki, czyli największą rybę.
Także walka trwa i cały czas podtrzymujemy, że Tomek może być e, ostatni, a my przedostatni. Reszta się nie liczy, czyli taty brat.
Tak. Bo mamy taką niepisaną zasadę, że musimy być przed moim bratem.
Tak, także walka jest cały czas. Ale teraz jesteśmy prawdopodobnie na drugim miejscu.
Tak.
Pierwszy raz raczej nie do... Nie ma, nie ma na to szans, ale Bóg wie, co się stanie dzisiejszej nocy.
Tak.
Ewidentnie ryba dzisiaj troszeczkę bardziej w ten staw jakby weszła, mam takie wrażenie, bo jest jej więcej. Zobaczymy, czas wywozić.
Czas na nockę, przewozimy zestawy. No i co? Życzcie nam szczęścia. Rano się odezwiemy. Ma być deszczowo, także będzie w deszczu kręcone zakończenie. No i co? Życzcie nam szczęścia. Chociaż drugie miejsce, może trzecie. Może największa ryba. Zobaczymy. Mamy tutaj dobrych sąsiadów, którzy walczą z nami na maksa, także trzymajcie kciuki, nara. Ostatnie ważenie z nocki. Dębina nas przywitała deszczem. Jedziemy na mokro do domu. Ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że mieliśmy dwie ryby w nocy.
dziewięć czterysta. Zobaczcie. Kulki i orzech arachidowy. Mieliśmy taki gryz z orzecha arachidowego, bo nie mieliśmy orzecha tygrysiego.
No.
No i słuchajcie, kolejna rybka, tak jak już wcześniej ojciec wspomniał, tym razem ze środka. Zaraz pokażemy wam większego i mam nadzieję, że da to nam drugie miejsce.
No i okazało się, że nasza ostatnia ryba do ważenia jest nasza największa. czternaście trzysta. A Sebuś mu w nocy nie dawał zbyt wiele powyżej dychy.
Ja mu nie, nie dałem dychy na początku, jak go holowałem. Także słuchajcie, nasza największa ryba ostatnia, czternaście trzysta. Po raz kolejny ta wędka ze środka, w którą wierzyłem. Zrobiłem tam trzy brania, z czego trzy to były ładne ryby, na pewno powyżej takiej przeciętnej. No widzicie, rybka bardzo waleczna, bo trochę odpita, bo to było w nocy. No i co, kończymy z deszczem. Mam nadzieję, że na tym drugim miejscu, żeby wrócić chociaż z pucharkiem. Dobra, slinga mi to możesz podsunąć?
Już.
O, super.
Uważaj na ogon. No, wypuszczamy, pakujemy się, jedziemy na zakończenie i do domciu. Ale leje.
Drugie miejsce Adam i Przemek. osiemdziesiąt dziewięć przecinek cztery.
Dziękuję, Grzesiu. Następnym razem.
Walka była piękna do końca.
Tak. Ale jestem szczęśliwy. O!
To jest dla was.
Dwa bony do roku. Dzięki.
Wiem, co sobie kupię, bo mi się...
Proszę, tu jeden.
Pożyczał cały czas.
Na pewno, na pewno Adaś kupi sobie kulki.
Tak. Bite floss mi się skończył. Naprawdę.
I dla was jeszcze vouchery na pięć dni na Dębinę z namiotem.
O, dziękujemy.
Do wykorzystania do przyszłego roku do końca.
O kurde.
Także
Naprawdę doceniamy to.
Jak jest... O, Mariusz robi.
O, Mariusz, zrób zdjęcie.
Teraz jesteśmy zobowiązani do filmu.
Tak, przyjedziemy, nagramy film.
Żeby zrobić.
Tak, z Dębiny.
No, będzie okazja, nie?
No właśnie myślałem, że teraz będzie film.
Dziękujemy.
Coś, coś będzie, ale będzie.
Teraz będzie, ale takie wiecie.
Tylko i kamerzysta troszeczkę bardziej inny styl wybrał.
Dzięki. No, dziękujemy.
Dobra, dziękujemy.